Siemanko, z tej strony Dafy, a to jest Terraria! Jest ze mną Tomek.
E, cześć, tym razem w realu, a nie na Skype'ie. I zapomniałeś zrobić drzwi, a raczej ja zapomniałem, bo ja to robiłem.
Yy, no więc, nowa seria! O Jezu. Eee!
Przyczepiłeś się do ściany i rzuciłeś yy, włócznią w ścianę. Yy, dobra. Rób te drzwi, bo się nie prowadzą.
Yy, a. Właśnie, właśnie. Mm, trzeba drzwi skraftować. Nie, to będzie.
Crafting window. No klikasz na ten młotek, bo...
A dobra, sorry, zapominam. Ile tego zrobić? Raz, dwa.
Glass.
A nie, kontrol był włączony.
I see dead people.
People. Mamy drzwi, słuchajcie, mamy drzwi, co za niesamowite zjawisko, rozumiecie? Dzięki tym drzwiom możemy przeżyć następujące lata.
Tak, trafiliśmy do podziemnej dżungli i mamy ten boomstick dzięki i dziwnym fioletowym potkom, które tepają cię w losowe miejsce na mapie.
E, mówisz, że musi być dzień, żeby ten noob się przeżył. A, i Tomek jest y, moją tą, moją Wikipedią.
E, tak, jestem Terraria Wiki. Nie potrzebujesz tam stawiać platformy, masz grapla!
<gasps>
I to! No geniuszu walony, to się przytrzymuje.
Ej, dobre to.
Ale ciągle masz na sobie ten armor, bo to jest, yy, bo on jest, jego tylko widać, jego nie ma. Znaczy jest, ale no, nie umiem tego.
No, wiem, o co chodzi, wiem.
On jest tylko wizualny, no.
Invisibility, wiem. Ty, jakoś mobów nie ma.
Zaraz będą. Fail. Tak też można, jak chcesz.
Pierdach.
Musisz się nauczyć jeszcze używać tego yy, Blizzarda.
W sensie tej, tego butelka tego.
No, bo to możesz przytrzymać, jak skaczesz, i wtedy leci jeszcze trochę dalej.
No spoko, spoko. Dance, dance, dance. O, coś tam idzie.
Królik.
Uważajcie, to, to jest bardzo groźny zwierzak.
Że aż go szczer z łuku. Pieprzniesz go tym shadewoodowym hamerem, dobra.
Łup!
Nie pykło. On jest młotkot... Już nie.
O Jezu.
No bo ten młotek ma duży odrzut, jak wszystkie młotki.
Kosimy trawę. A już to śnieg pada, to my wracamy.
Ej, konik polny ci ucieka.
A niech se idzie.
O, przykrzań go młotkiem! Ej, właśnie, mieliśmy zrobić miecz Silvera.
Dobra, zaraz, czekam, muszę ich sklepać. Także Terraria jest zarobista. Polecam tą grę. Można ją... Moja gwiazda!
Można je kupić na Steamie, teraz jest mega promocja i kosztuje dwa euro.
Ja no kupiłem ją za dwadzieścia złotych.
Czyli za cztery.
pięć euro. cztery euro. Ale...
Ale no. Także i polecam wam Skyrima, ale nie będzie, bo z pewnych powodów.
Tak.
Że tak to ujmijmy.
Po...
ujmijmy.
Ze względów zgodnościowych. Heł, heł.
No, jak ktoś rozumie, to rozumie, jak ktoś nie rozumie, to nie rozumie.
To tym lepiej. Yy...
My tu sobie zejdziemy. Ja bym chciał jakieś mapki poklepać, bo tak wiesz.
Poklep N P C-ów.
Tak.
Ej, czy... A, a, jesteś blisko domu z N P C-ami i tutaj nie będzie mobów. To tak działa.
Konik polny się wypalił. Okej. Skoro mówisz, że to tak działa. No ja zarąbiste jest ta butelka i tak dalej. O kurde!
Nie ma tak mieć farta. A ty chciałeś wracać!
No, cicho. Ej, zapomniałem sobie stopery ustawić.
Powinieneś mieć dziurę w górze domu i tam sobie zrobić platformy. Po... No powiedziałem, powinniśmy mieć dziurę w górze, świetnie.
Chwila, dziurze w górze. To się nagrywa.
Nagrywasz kamerę.
Serio.
Znaczy, no nagrywa, nagrywasz program do nagrywania, mądre.
Yeah. Okej, mamy tyle, czyli o pięć trzeba skończyć.
I przy okazji zrobiłeś dwa screeny z Terrarii, bo włączałeś Bandicama.
No, bo tam bugi, wiecie. O, łapiemy wiewiórkę, bo jedna nam uciekła.
Uciekła w, nie, w, w niespodziewanych okolicznościach ktoś uciął jej dupę mieczem.
Ja. I to był Tomek.
Oczywiście ja wtedy siedziałem przy kompie w Robala. Wiesz tak, łap oko!
Wypieliczaj. Ty też.
Bo chciałeś moby, to masz.
Ale nie takie.
No.
No co? Nie wierzę!
Łudenami strzelasz, jest mądr, to... Tak świetnie.
O!
Jestery!
Cud.
Ale ty chcesz te oczy, bo oni drobią lensy, a ty chcesz bossa przyzwać. Znaczy na razie to on się ma zrespić sam. Yy, tylko potrzebuje się dwóch więcej Crystal Heartów.
Jak? A, bo to tu było. Ma być na samym końcu.
Strzelaj tymi flamingami, jak ty... Bo, bo, bo one są tańsze niż Jestery, a Jestery się ci przydadzą na brain, Brain of Kuczuczu.
Okej.
E, Cthulhu.
Okay.
Brain of Kuczuczu, no.
Wow!
Naoglądałem się i Foizisto.
Tu y, ten.
Płoń.
No właśnie.
O, zombie z slime'em na ryju.
To jest wodogłów.
Nie, to on ma slime'a na ryju, on dropi żel.
To jest wodogłów.
Soczewka! Jeszcze jedna soczewka.
No także epicko.
Robak. Weź zacznij łowić ryby.
Dobra, potem. Teraz jest ciemno i...
Okej, na razie farm.
Nie ta broń.
No co ty robisz?
<laughs> O, patrz, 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 jaka strefa będzie. O kurde!
Nie pykło, tam była dziura.
Ała, ała. Backbreaker!
Okej, się zjara.
Nieźle. <laughs> Haha, utknął.
Trzeba włączyć mapę.
Okej.
Jak ona dziwnie wygląda. Ej, serio, what the heck? Co to ma być? Z tobą jest coś nie... Co ten noob tu robi? Jak daleko jest ten biom?
No trochę daleko, a co?
No ale to czemu on tu przylazł?
Nie wiem, może spacerek się zrobił.
Nie było mu za gorąco? Tam jest kurde mob trap, weź ich zabij.
Nie, to jest mój mob trap.
No ale to przecież po to są one... <laughs> Tam jest drzewo. Właśnie, potrzeba nam lepiej, lepszej siekiery.
To też warto zrobić.
Wbij im tam z kilofem.
Powiększyłem mob trapa.
No zabij.
Ło, kurde!
No, to wyszło. A ten zombie dropi strzały. Ten taki duży. No nie, przyciągasz ich do siebie.
Jak to?
No bo jak idziesz i bijesz mieczem do przodu, to przyciągniesz ich do siebie.
Jak ta złożona logika.
No wbijasz im miecz i przyciągasz
No nic, zaraz trzeba będzie kończyć.
takie długie odcinki.
No wiesz, max dziesięć minut niestety.
Ten, bo ten boss Guardianów był jeszcze lepszy, nie? Ta, ten odcinek był taki długi.
Jakiś efekt. No what the...
No Eskimosy tu przyłażą.
Kurde. Poszedł mi stąd. A daj wolno don dwunaj. O kurde, dobra, przegiąłem.
Dycha, e, zabij to.
Ło!
Łukiem go!
Demacja!
Pudło, pudło, pudło. I spłonie.
I will fire my enemy.
O, i ostatni lens! Mo mógłbyś teraz przyzwać tego bossa, jakbyś chciał.
Ja chyba nie chcę.
Tylko, a, jest jeszcze jedna rzecz, którą musisz zrobić, żeby przyzwać.
Hmm?
Musisz iść skraftować item, yy, ten, do przyzywania. Wiesz, gdzie się go kraftuje?
Tak?
Tak?
Znaczy w sensie gdzie?
Yy, przy Crimson Altarze. A gdzie jest Crimson Altar? W Crimsonie!
A my mamy ten dom.
Mamy ten, znaczy można przy Demon Altarze w Corruptionie, ale tam jest robak. Yy, ale no ten...
Patrz, zając umarł.
Chciałbym ci przypomnieć, że umrzesz.
Dlaczego?
<laughs> No nie pamiętasz?
A!
Znaczy wtedy mieliśmy jeszcze drewniany armor, teraz mamy yy, że, że, żelazno-kobaltowy.
Też drewniany.
Ten jest też z drewna, ale on jest na wierzchu, a pod spodem jest żelazno-kobaltowy.
A. Y.
Bierz gwiazdę.
No tak, wy jesteście, to był Noffy i Tomek, a tu była Terraria.
I zaraz cię wprowadzi Nupo Dammo.
No, także cześć, czołem i nara.